Hej, witam Was ponownie. Teraz przyszedł czas na filmik z, z premierą Ekstra Linii. Ekstra Linię bardzo lubię, więc fajnie, że jest możliwość podrapania. No i co? Tak jak mówiłam właśnie Wam w poprzednim filmiku dzisiejszym, mam z numerem szesnastym. Z, z premiery Megalinii jestem bardzo zadowolona, jest fajnie. Zachęcam właśnie też do obejrzenia tamtego filmiku. A teraz weźmiemy się za Ekstra Linię. Mam nadzieję, że również będzie udana premiera. Byłoby fajnie, ale i tak już jest super, więc tutaj Ekstra Linię to potraktujemy jako taką zabawę. No i co? Zaczynamy. Zobaczymy, jakie tu nam dadzą symbole. Wiatrak. To pomalutku sobie szukamy i drapiemy. Hmm. Już na spokojnie. Tu mamy wiatrek. Tu jest kolejny. Tutaj mamy. To by było na tyle. Motyl. Jeszcze nie oglądałam żadnej premiery u Was. Podejrzewam, że od jutra zacznę, bo dzisiaj to już kompletnie nie będę miała czasu. Wrócę do domu i naszykuję rzeczy do, na jutro do pracy. No i tak się dzień skończy. Ale przynajmniej udało się nagrać dwie premiery. Myślałam, że się nie uda, a jednak motyl. Dobrze, tyle motylków. Korona. Gdzie jest korona? Tutaj. Dobrze. I chyba tyle. Jedna byłaby tylko. O, to pominęłam. Pierwszy symbol, jakim był wiatrak. Piłka.
Jest. Jest piłka i na dole nie ma piłki. Moneta. Nie ma monety. Krabik. Czy jest gdzieś krabik? Jest. Jest kolejny. I są tutaj obok siebie, tak pod spodem. Akurat. Ptak. Jest tu. Tu jest ptak. I tutaj. I tu. Tęcza. Mamy tu. Jeszcze jakąś tęczę mamy. Tu mamy. Arbuz. Mm. Nie ma chyba żadnego. Kolejny symbol to diament. Mm, diament. Nie ma chyba też ani jednego. Oksy. Także nie ma. Sakwa. Sakwa, sakwa. Jest tu. I tyle. Serce. Tutaj są. Na tym żółtym nie bardzo widać, no ale chyba jakoś sobie poradzimy. Tu nam tylko brakuje parasoru. Parasora. I serce jeszcze jest tu. Dobrze. Przechodzimy do drugiego rzędu. Kości są tu. Są też i tu.
I tutaj. Dobrze. Cytryna. Cytryna, cytryna. Jest tu. Jedna. Chyba jedna. Tak. Kolejny symbol. Klapki. Klapki, klapki, klapki. Gdzieś je widziałam chyba. Hmm, gdzieś o, są tu. Tu mamy. Mógłby być dzwon, to byłaby linia albo parasol. Dobra. Ale i tak jest ok. Jak na dzisiaj leżak. O, albo popcorn. O, już popcorn nie będzie. Leżak, tu mamy leżak. O, klapki są tu. Hmm, leżak, leżak. Tu jeszcze były klapki. Balony. Balony, balony gdzieś były na pewno na końcu. Balony tu. Dobrze. Kolejny symbol. Gwiazda. Gwiazda, gwiazda tu. Gwiazda. Tyle. Słońce. Chyba nie ma. Biedronki chyba nie było, więc nie będziemy szukać. Lody były. Hmm. Lody. O, tu był jeszcze leżak. Mm. Lody tu. Dobrze. Ostatnie trzy symbole. Klucz. Mamy tutaj. Tu mamy klucz. Ok. Księżyc. Trochę paproszków się tu nazbierało, ale już nie będziemy tutaj ich sprzątać. Księżyc tu. Dobrze. Tu mamy kolejny księżyc. Tutaj. I tyle. No i chyba będzie pustak, ale nie szkodzi, tak jest fajnie dzisiaj. Hmm.
No i chyba, no, chyba nic z tego, ale to nie szkodzi. No, niestety pustak, ale jak najbardziej nie szkodzi. Więc tak, mm, ekstra linie bardzo lubię, ale po tej przerwie się nie przywitały za dobrze. Czyli tutaj mamy minus dziesięć złotych, ale myślę, że jak na tą zabawę, co nam linie dają, to jest i tak spoko. Życzę Wam miłego wieczoru. No i dziękuję Wam za oglądanie. Pa!